Jeżeli macie wysokie piłki do ataku, no to niech to będzie wysoko, ale po boku, do góry. Nie zaciągamy w dół. Dalej.
Anioły!
Zatrzymane przez Łukasza Sternika w pojedynczym bloku Sebastian Ślusarz.
Patrząc na tę połówkę, to ja już wiem, co będzie w najbliższym czasie robić na mieście. Sezonu upominki, taki, takie przedłużenie Wielkanocy. Zając przyszedł po raz kolejny do szkoły podstawowej. Bądźcie z nami.
dziewiętnaście zwycięstw, jeden mecz przegrany, ale świetna ekipa. Myślę, że najważniejsze, co udało, to się zbudować naprawdę wielką atmosferę i taki zespół, który no, pozwala wierzyć w to, że cel, który sobie postawiliśmy, czyli awans do Tauron pierwszej ligi, jest na wyciągnięcie ręki. Oczywiście przed nami jeszcze turniej półfinałowy, trzy trudne spotkania, natomiast będziemy w pełni skoncentrowani, żeby powalczyć o nasze marzenia, a potem mamy nadzieję turniej finałowy. Co najważniejsze przed nami, dużo pracy, dużo takich chwil, które na pewno będą trudne, natomiast jakby wierzę, jestem przekonany, że ten zespół stać na to, jest gotowy, żeby wyjść z tego zwycięsko.
Może po tabeli nie widać, że był trudny, ale dla nas yy, yy, na pewno był trudny, żeby się zmobilizować na niektórych przeciwników, mimo wszystko robić swoje, yy, pracować, żeby właśnie znaleźć się w tym miejscu. Ale teraz wszystko się kasuje i zaczynamy od czwartku. Już jedziemy do Grodziska i czekają nas półfinały.
Jeden mecz był przegrany. Mecz, który utkwił nam w pamięci, mecz, który, gdzie była naprawdę dużo walki było i był przegrany. Wiemy, z czym się je porażka właśnie. Fajnie, że to nie jest tak, że, że wszystko wygraliśmy bez żadnej porażki. Moim zdaniem wyszło dobrze. Wiemy, co musimy poprawiać. Na przykład dzisiaj też widzieliśmy, że jednak nie do końca było po naszej myśli czasami, ale no, tak jak mówię, no musimy być pewni siebie. Wiemy, na co, na co nas stać i będziemy cisnąć ile, ile, ile sił.
No, wydaje mi się, że fajnie, że tak jakby posmakowaliśmy porażki, bo to jest ważne w sporcie, ale przy okazji potwierdziliśmy swoją, swoją wartość na przestrzeni całego sezonu, więc, więc jak najbardziej dobrze i wydaje mi się, że jesteśmy gotowi na najważniejsze mecze sezonu, czyli na półfinały i mam nadzieję, że finały.
Sezon uważamy za bardzo, bardzo, ale to bardzo udany, bo na dobrą sprawę na dwadzieścia meczów, które rozegraliśmy w rundzie zasadniczej, wygraliśmy dziewiętnaście, zwieńczony dzisiejszym e, zwycięstwem w trzech setach, co też pokazuje, że jesteśmy teraz przed tą dla nas najważniejszą częścią sezonu na bardzo dobrej drodze. E, mieliśmy teraz troszeczkę cięższy okres przez ostatnie kilka tygodni. E, chłopacy mieli więcej siłowni, cięższe treningi na hali, ale gdzieś to właśnie miało zaprocentować na ten najważniejszy dla nas czas, czyli przyszłotygodniowy turniej półfinałowy, który rozegramy w Grodzisku i wierzymy, że po prostu jedziemy tam w jednym celu i będziemy mogli się cieszyć jakby awansem do turnieju finałowego, który też, mamy nadzieję, pójdzie pozytywnie po naszej myśli. Będziemy mogli na koniec sezonu cieszyć się wspólnie awansem do Tauron pierwszej ligi.